Witajcie z tej strony Laska Gaming. A oto kolejny odcinek To The Moon, dokładnie w tym samym momencie, od którego, na którym skończyliśmy poprzedni odcinek. A muszę się trochę wytłumaczyć, bo znowu, tak jak w przypadku e, The Walking Dead, usunąłem sobie, <laughs> czyszcząc komputer, poprzednie nagranie miałem nagrane dość dużo, więc musiałem przechodzić prawie pół gry, żeby to odzyskać, ale jesteśmy tutaj już e, w tym miejscu, w którym skończyliśmy, tak jak już mówiłem, i możemy zaczynać. Jeszcze jedna informacja. E, chcę nagrywać dłuższe odcinki po dwadzieścia minut i je wrzucać, żeby po prostu troszeczkę przyspieszyć nadawanie tej gry, ponieważ chcę zredukować mój kanał tylko do dwóch gier i serii. Tak więc dość zbędnego pieprzenia. To The Moon nas czeka. To sprawdzę sobie godzinę. Jest dobrze. I ślubujesz jej miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że nie opuścisz jej aż do śmierci. Tak. A ty, czy bierzesz sobie tego mężczyznę za męża? I ślubujesz mu miłość, wierność i uczciwość małżeńską a, oraz, że nie opuścisz go aż do śmierci? Tak. Dzięki nadanej mi mocy ogłaszam was mężem i żoną. Panie i panowie, przedstawiam panią, pana i panią Wiles. Wzruszająca chwila. Możemy kontynuować naszą podróż w To The Moon. O, to ślub. A ty myślałeś, że co? Nie znam się na tym i tyle. Chyba jakieś płyny zbierają się w moich oczach. Nie wiedziałem, że jesteś taki wrażliwy. Och, powiedziałem w moich oczach, miałem na myśli w moich ustach. I nie tylko płyny, ale coś bardziej gęstego. Neil, pięknie to opisałeś, ale mi już wystarczy. Chodź, wydostajmy się stąd. Widzę, że całe to szczęście nawet ciebie zniesmaczyło, prawda? Nie, ja po prostu nie lubię, jak ludzie popełniają błędy. Cholera, czy to nie ty mówiłaś, żeby brać rzeczy takimi, jakimi są?
Eee, to było dziwne. Zawsze wydawało mi się, że ona jest taka bardziej rozsądna, a tu taki psikus. No to, że podróżują w czasie i wiedzą, że człowiek, że to się nie skończy zbyt dobrze, to nie znaczy, że od razu popełniają błąd w tej chwili. Jakbyśmy znali przyszłość, to byśmy nic nie zrobili. Siedzielibyśmy na dupie i byśmy nie podejmowali żadnej decyzji, bo praktycznie każda by... Żadna decyzja nie jest do końca dobra i każdej byśmy żałowali. A tak to filozoficzny laska jest filozoficzny. Och, lepiej zobaczę, co ro- robi twoja ciocia. Dobrze, mamo. Podziękuję jej za przybycie. Zrobię to. Jestem z ciebie dumna, Joey. Joey? Och, to imię mojego dziadka. Umarł przed moimi narodzinami, ale mama tak do mnie mówi czasami. Czemu nigdy mi o tym nie wspomniałeś? Wolę, jak zwracasz się do mnie John. Fuj, tylko nie kolejne sentymentalne wspomnienia z dzieciństwa związane z dziadkami. Masz coś przeciwko? Nawet ty sam dużo o swoich wspominasz. Co? Wcale nie! Jak sobie chcesz. Okej, mamy kolejną notkę, ale nie będę jej czytać, bo będzie pra- prawdopodobnie tak samo bezsensowna jak poprzednia. Dobra, teraz musimy znaleźć jeszcze jedno momento. Jeszcze jeden moment, żeby się wydostać z tej mapy. Jestem dumna z Joeya. Joey, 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 Joey. Tak, nie wiem, jak to się wypowiada. Dobra, trzeba poszukać momentów. Głupie kwiotki. Dobra. Będę zerkał co jakiś czas na czas, żebym... Bo już nie... Ten pomysł z nagrywaniem czegoś dłuższego jest dobry, ale nie przy mojej sklerozie i moim roztrz- takim roztrzepaniu, bo sobie usuwam te materiały, a mam nagrane naprawdę, nie wiem, ponad godzinę To The Moon nagrane i jakieś pół godziny poszło się pieprzyć. O, to już jest moment, ale ja chcę jeszcze, chcę, to jest wspomnienie. River, nie możemy już nic zrobić. Jestem pewny, że nikt tego nie zrobił specjalnie. No dalej, spóźnimy się. Czekaj, czy to jest królik? Myślisz, że to właśnie dlatego ona robi te wszystkie papierowe króliki? Niby dlaczego miałaby mieć obsesję na punkcie padliny? Nie wspominaj już o tym, że to... Nie wspominając już o tym, że to było kilka lat temu. Nie pytaj mnie o to. To ty tu jesteś kobietą. Udowodnisz mi, że jestem jedyną, że jestem tą jedyną, jak wykonasz skok na bungee bez liny. Dobra, mamy wszystko i możemy przenieść się padliną królika w czasie.
Jak zwykle mam w to rodzaju, wytnę tą sekwencję, bo nie chcę się błaźnić. Więc wracam za chwilę. Dobra, to było aż za proste. <laughs> Mogłem nawet zostawić. Tak jestem mądry. Tak, tak bardzo mądry. Ze wspomnieniem rozjechanego królika wiąże się fantastyczny ślub. Hej! Może to jest jej metafora do tragicznego małżeństwa. Po tylu latach zaczęła składać papierowe króliki, bo przypomniała sobie, przypomniała jej się tej ta padlina. Albo wiesz, coś w tym rodzaju. Naprawdę, super historia, Neil. Cool story, bro. No, przenieśliśmy się coraz jakby dalej w czasie. Jest, że on jest coraz młodszy w naszych, na, w naszym tym projekcji, nie wiem co to dokładnie jest. Biedactwo, a co z tymi wszystkimi rozjechanymi zwierzętami? Nie patrz tak na mnie. Tu pachnie jak na farmie. Raczej śmierdzi padliną. Muszę wyłączyć swój zmysł węchu albo szybko się stąd wydostać. <clears throat> hmm. Kuń! Nie! No, prawie nas rozjechało. Toż to kuń. Ulala! Nie rób tego! Czego nie robić? Dobrze wiesz, co mam na myśli. Nie jeździć konno? Ile ty masz lat? Pięć? No dobra, nie będę jeździł. Hya! Nie marnujmy czasu, Neil. O cholera! Źle to wygląda. Zrób coś, nie stój tak, pomóż mi! <laughs> Cholera, tego nie było w umowie o pracę. Doktor Neil Watts i taki facepalm. <laughs> Aż zobaczymy sobie tą notkę. Wioskowy idiota. <laughs> Lepiej bym tego nie ujął. Dobra, widzimy, że jesteśmy na jakiejś, jak już to wspomniano, farmie. O, i tu widzimy naszą parkę. Czy to naprawdę dobry pomysł? Będzie dobrze, ona nie robi tego pierwszy raz. Tak, tylko że nigdy nie robiła tego sama. Poradzę sobie, nie jestem dzieckiem. Ach, ups. River! Te emocje. Te pościgi. Teraz będą wybuchy.
Co się stało? No dalej! Hej, zaczekaj! O, czyżbyśmy mieli możliwość pojechania kuniem? Hmm, zastanawiam się, czy Nil spadł już z konia. Eee, to dziewięć, dziewiętnaście procent więcej niż mogę wytrzymać. Co za debil. Och, co za pustak. Jest, możemy jechać koniem. Spacja, aby galopować. Dobra. Uż, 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 uż. Chyba muszę ich gonić, albo gonić tego debila na koniu. O, mamy moment, czyli muszę nie gonić ją. Iść, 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 tawio, iść ta, iść ta, iść, iść. Jestem koniem. Dobra, mamy wszystkie momenty. I, i co teraz? Oprócz tego... Wow! Dobra. Nieważne. Gdzie nasz debil? Osobisty. Jest nasz debil osobisty. Co, co ja mam niby z nim zrobić? Co mam niby z nim zrobić? Ja się pytam. Co mam hasać, aż umrę? Nie wiem, spróbuję go kliknąć czy coś. No, da fuck? Albo spróbuję oddać kunia. Ej, co mam zrobić? I have no fucking idea. Co mam zrobić? Co mam zrobić? W ogóle gdzie on jest? Jest. No. Chodź tu. On biega w jednym... W jednym porządku. Dobra, gonimy go. Ha Hasantasz. O, spadł. Dzięki! Ah. Dobra, musimy chyba iść do niego. Patataj, patataj, patatatataj. Jakoś zejść z tego konia. O. Proszę, jedno wspomnienie, które zdobyłem. Nigdy więcej nie wejdę na konia. Musisz sama zdobyć pozostałe połączenia wspomnień. Nie rozmawiajmy o tym, co tutaj się stało. Ale ja zdobyłem wszystkie połączenia wspomnień. I co ja mam w tej chwili niby zrobić, co?
To... Dobra. Przypadkowo nacisnąłem coś i się zminimalizowała gra, ale co ja mam tu zrobić? No, będę podążał za nią. Dalej. Chociaż nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Jak już mam wszystkie połączenia wspomnień, tylko nie mam jeszcze czegoś... Może ten królik ponownie. Czegoś, czy by, czym bym mógł e, polecieć w kosmos. E, e. Może to ten kamyczek. O, what the fuck. O, no jest. To... Panie Gro, nie, mu, nie mówcie, znowu się zbugowało gówno, no. The fuck. Dobra. Sprawdźmy, jak tam stoimy z czasem. Jeszcze mamy chwilę, a ja się znowu wyłączam. Do zobaczenia za chwilę. Fuck yeah, to też zrobiłem idealnie. Chociaż już i tak mam na te miliard tego, więc to i tak to nie ma znaczenia. Myślę, że jeszcze jedno zaliczymy wspomnienie i będziemy mogli się pożegnać na jakiś czas To The Moon, znaczy na kilka dni, myślę. Myślę, że tak. Czy diagnoza jest prawidłowa? Tak, w kwestii wyników jesteśmy jednomyślni. Niestety, tak jak w wielu innych przypadkach całościowego zaburzenia rozwojowego, diagnoza jest zbyt późna. Moja droga, gdybyś wiedziała o tym, kiedy byłaś dzieckiem, to mogłoby ci zaoszczędzić wielu problemów. Ma pan o tym jakieś książki? Tylko jedną, napisaną przez Tony'ego Edwooda. Jest specjalistą w, w tych sprawach. Proszę, możesz ją sobie pożyczyć. Dziękuję, doktorze. Jesteście parą? Nie jesteśmy małżeństwem i nie posiadam ubezpieczenia. Tak, widzę. Jeżeli chcecie, mogę was skierować do wyspecjalizowanego terapeuty. Jest coś niepokojącego w waszych relacjach? Nie. A u pana? Nie, wszystko gra. Pomimo to powinien pan przeczytać tę książkę. Pozwoli panu zrozumieć jej sytuację. Ja raczej nie skorzystam. A to niby dlaczego?
No cóż, to pana wybór. Myślę, że powinnaś skorzystać z rehabilitacji, w której wykorzystuje się jazdę konno. To powinno ci pomóc. Na północ stąd znajduje się rancho. Mogę cię umówić. Aha. Takie buty. Mówiłam ci. Dobra. Myślę, że tak jak mówiłem, jeszcze to wspomnienie i... Fuck yeah, możemy wejść na ladę. Tylko po co? O, po ten zegar. No. Aha, dobra, to jest... Posuń się. Dobra. Musimy szukać wspomnień. Połączeń wspomnień dokładnie. Note. Tony Edwood. I nie dostałem za to żadnej pikraśnej kuleczki. Zwykła beżowa torebka. Dobra, tu chyba już nic, nic nie ma. Tak więc sprawdźmy... O, jest dziobak. Wypchana zabawka przedstawiająca dziobaka. Trudno mi uwierzyć w to, że ten mały potworek istnieje już tak w wczesnych wspomnieniach. Wygląda na to, że ktoś się nim dobrze opiekował. Ona ma zdecydowanie zły gust, jeżeli chodzi o zwierzęta. Dobra, mamy trzy. Jeszcze tu pogadamy. Przepraszam, czy mógłbyś wyciszyć ten zegar? Jego tykanie bardzo jej przeszkadza. Nie jest tak źle, da się przeżyć. Nie ma problemu, to normalne. Jeżeli coś, co, jeżeli jest coś, co sprawia wam dyskomfort, to dajcie mi znać. Dziękuję. Hmm. Już wiemy, dlaczego w domu wszystkie zegary były wyciszone. Tykanie zegara. Okej, jeszcze ostatnia note. Ostatnia... Yy, ostatnie połączenie wspomnień. Tylko, god damn it. Co by to mogło być? O, jeszcze trochę. Wkrótce nas wezwą. Dobrze, proszę Państwa, i w tym momencie zakończymy nasz od-, kolejny odcinek To The Moon. Będę nagrywał to w takim systemie, przynajmniej będę miał trochę większą pewność, że mi się to nie usunie. Znaczy nie, mi się to nie usunie, że ja tego nie wypieprzę po prostu z dysku. A ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie i polecajcie znajomym. Jeżeli podobał ci się ten film, zobacz całą serię To The Moon albo inne produkcje, które zrobiłem. A ja się oddelegowuję i do zobaczenia w następnym moim filmie. Cześć!